Ma z tej strony Bartek, Podłoga Lego i ze mną jest Dawid i Grzesiu.
Siema.
Siemaneczko.
No i e, dzisiaj zrobimy recenzję kart ju, jurajskich. Bardzo przepraszam za błędy. E, no i e, na polu, tutaj popatrzcie, drzewa piękne, ale my się tym nie interesujemy. My się interesujemy kartami. No i mamy tutaj yy, mocarny, to to nie wiem, Champi.
Champi, tak mi się wydaje.
Mhm. No.
Ja serial oglądałem.
No, a ja nie.
Y, krystalizowany
Ja, ja...
Krystalizowany szkielet czarny.
szkieletowy czarnoulownik.
No.
Wak.
Inaczej Vangelis.
Mhm.
Ja też nie oglądam tego filmu.
Mega me, mechanik, mechank, mech, mechanik,
Serialu. Mega Mechanik.
Mega Mecha.
mechanik. No i złoty smoczy mo motocykl Jaya.
Jaya. Me...
Neo skrystalizowany Lloyd.
Tutaj karta puzelek.
Mhm.
Kolejna karta.
Tutaj też. Jak widzieliście, ten fuzelek też był na moim kanale. Był w pe pewnej tak jakby recenzji. W sensie, no.
Y, Bentomar w akcji to jest y, to jest brat y,
No.
antagonisty piętnastego sezonu, nie pamiętam jak się on nazywał.
No. No i kolejna zjazd rodzinny. Akcja. No i mamy mocarny, ny,
Ducha.
Y, Gultar.
mocarny Glau Gultar. Kolega mi trochę podpowiada, ale dobra. Yy, przegrany. Hmm. Włamywacz.
Tak, taką autorską figurkę mogliście też zobaczyć na moim kanale.
Mhm.
Jak coś, to przepraszam za dźwięki, bo...
Pies szczeka.
I, i traktory jeżdżą.
Mhm, bardzo też. Mistrzowie wody.
Bo jesteśmy na polu oczywiście.
To,
No. Już to mówiliśmy.
to jest nie, Mistrzowie Wody to Nia i Nijat.
Duet Darew i Mały Nelson. Mhm. Ups. Starożytny malunek. To jest, tą kartę też mogliście zobaczyć na moim, na moi, na pewnym z moich filmów. No i e, Megaliont Oni.
Lo, Lloyd Ogni.
No i tutaj mamy, a to, mhm, a to nie jest
Gazetkę.
To jest instrukcja dokładnie.
potrzebne. Mhm. Mhm. Tutaj teraz zacznijmy od kart jurajskich. Tutaj mam puzelek, tylko trochę tak odwrócę. Te, ten drugi chyba do siebie też pasuje.
Tak, tak, pasuje.
Mhm, tak, pasują.
Tak, to są pasujące, bo są zielone.
No. Tutaj kolejny puzelek oraz i
Z Omen. Owen.
Ten już nie pasuje, bo to czerwone.
ten, no.
Kolejny.
Kolejny puzelek i kolejny.
Mały velociraptorek był.
Jeszcze, no. O, przepraszam, chyba źle pokazałem. Ym, y, tutaj mamy takiego pi- puzelka. Jeszcze mam kilka tych puzelków.
No, te puzelki jakby są nieważne.
Mhm, to.
Weź nie przewin szybko.
Dobra.
No, i teraz zaczynaj.
Karty akcji.
Mhm, pa, pin, ma, pine, pin, pine, ball, T-Rexa.
Chciałbym jeszcze przypomnieć,